Witam Cię serdecznie na kolejnej części M L M to sekta. Dzisiaj sobie powiemy o tym, dlaczego tak właśnie jest, że no, ludzie tego nie traktują jak profesji, tak? Normalnej profesji, normalnego biznesu. Już właściwie w kolej, kolejna część serii, tak? Także jeśli nie widziałeś, nie widziałaś poprzednich, to na pewno gdzieś będzie w tej playliście lub w opisie, lub gdzieś pewnie u góry, jak oglądasz to na, na YouTubie. No właśnie, dlaczego tak jest, tak? Bo tak jak powiedziałem, po pierwsze nie uczą nas tego w szkole, czyli jakby no to już jest pierwsza sprawa, czyli można powiedzieć takie zaburzenie systemowe, tak? Bo uczą nas, jak być pracownikiem, jak, jak założyć swoją własną działalność gospodarczą na przykład, jak być dobrym menadżerem, kierownikiem, tak? I tak dalej, ale z grubsza, żebyśmy pracowali dla kogoś, tak? A nie uczą nas po prostu wolnej przedsiębiorczości. No i niestety później, jak człowiek się spotyka z takim czymś, ja się spotkałem z tym, pamiętam jak miałem dwadzieścia trzy lata, to ja po prostu nie mogłem w to uwierzyć, tak? To znaczy dla mnie to było proste i logiczne, tak? Jak ja to zobaczyłem, ten plan i tak dalej, i tak dalej, ale ja po prostu, no, to było dla mnie nieprawdopodobne, tak? Jak to jest możliwe, ale nie na zasadzie, że negowałem to i nie chciałem tego spróbować, tylko po prostu nie mogłem tego pojąć, tak, że ja już pięć lat prowadzę swoją działalność gospodarczą, mam za sobą bankructwa, e, ciężkie <laughs> momenty i tak dalej, tak, a tutaj mamy takie proste sprawy i ja tego nie wiem, nie? To, to po prostu dla, dla mnie to było, było kuriozum, nie? E, no niestety, tak jak, jak wiesz i mówiłem o tym w poprzednich częściach, e, wewnątrz, można powiedzieć, tego, tej niszy, e, wewnątrz tego biznesu jest e, też wiele niedomówień, wiele takich niuansów, jakby jednym z nich to jest na przykład to, że ludzie wchodzą do tego biznesu, wolnościowego biznesu, bo to jest wo- wolnościowy biznes z założenia jakby, tak, a chcą mieć etat na przykład, nie? I istnieje coś takiego jak, jak etat w M L M, nie? Też może będzie w opisie, znaczy w sensie nazwę to, to, to wideo, etat w M L M, może to będzie chwytliwe, nie? Wyobraź sobie etat w M L M, nie? Czyli że wchodzisz do biznesu wolnościowego, czyli jakby jesteś sam dla siebie sterem i okrętem, zarabiasz prowizyjnie, czyli zarabiasz z tego rynku, który zbudowałeś za pomocą, właściwie przez ciebie, przez, przez, za twoim pośrednictwem, tak, zbudował się pewien rynek zbytu, jak mówiliśmy o tym w pierwszej części, i zostajesz za to wynagradzony, wynagradzany. Taki rynek, jaki zbudujesz, tak, za, za, za taki rynek jesteś wynagradzany i to jest, i to jest podejście wolnościowe po prostu. Nie zbudujesz, nie masz, tak, zbudujesz, masz. Proste, tak? No ale ludzie jakby, którzy się wywodzą z, z tego, z tej, z tego systemowego etatu, czyli z tak zwanej stałki gwarantowanej jakiejś tam wypłaty, powiedzmy, tak, i tak dalej, i tak dalej. Wchodzą do biznesu z tą samą głową, czyli z tym, z tym przekonaniem, z tymi naleciałościami po prostu etatowymi i na przykład chcą mieć etat, tak? Szczególnie już powiedzmy osoby, które coś tam osiągnęły, nie mówię, że dużo, nie? Ale coś tam osiągnęły, też ostatnio o tym mówiłem, tak zwane kontrakty, tak? Czy to jest w ogóle absurd, tak? Ja, ja nigdy w życiu czegoś takiego nie miałem, w swojej firmie tego nie praktykuję, nikomu temu, tego nie, nie proponowałem i nie będę tego proponował, bo to jest po prostu absurd, tak? Tutaj to, co zrobisz, to cię wynagradza, czego nie zrobisz, cię, cię to nie wynagradza i to jest okej, bo to jest system wolnościowy. A wszystkie właśnie stałki, jakieś tam kontrakty i tak dalej, i tak dalej, no to jest po prostu wymysł znowu etatu w, w biznesie wolnościowym, tak? No i, no i to jest problem. To jest tak samo jak teraz mamy niby demokrację, mamy, e, mamy wolny kraj, tak? A mamy jakieś socjale, mamy jakąś pomoc państwa, e, oczywiście pomoc, no, w cudzysłowie, no oczywiście, tak, ktoś musi za to zapłacić, a ci, co nie robią, to dostają pieniądze, no to jest proste, tak? E, no i, i między innymi właśnie dlatego nie ma systemu wolnościowego tak naprawdę, tylko to jest po prostu pod płaszczykiem wolnościowego systemu, tak? No i teraz, dlaczego tak się dzieje, tak? Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego ludzie nie kojarzą tego jako profesję? Bo to jest normalna profesja, tak? Żebyś wiedział, pokażę Ci teraz, co robimy w tym biznesie, żeby on miał sens i żeby po prostu Cię wynagradzał wolnościowo i też żeby Cię wynagradzał tak, żebyś mógł z tego żyć, tak? I, i żebyś miał dwa parametry w swoim życiu, i czas, i pieniądze, nie? I, i to jest, jest kilka takich kompetencji, powiedzmy, czy tam kompetencji, może nie, no, kilka takich mm, elementów w naszym działaniu, tak? I to one są nie, jakby nie, niezmienne zawsze, tak? I, i to nie tylko w marketingu sieciowym, tak? Za chwilę sobie zobaczysz, ale w każdym razie u nas szczególnie e, musisz pewne rzeczy opanować, pewne, um, pewne działki, tak? Z tej, z tej, jakby my chcemy mieć na samym końcu klienta, partnera, ale najpierw musimy pewne kroki, tak? E, przejść i, i musimy się tego nauczyć. I teraz e, ten, ta osoba, która robi to częściej, szybciej, na większą skalę, ma po prostu większe z tego pieniądze, tak? I tu nie ma czarów. I teraz co trzeba zrobić, tak? Co trzeba umieć zrobić? Umieć pozyskiwać lidy, czyli tak zwanych potencjalnych klientów, partnerów. Skąd je brać? Skąd ich brać? Gdzie się ogłaszać? Jak się ogłaszać? Jak oni mają do ciebie przyjść? Czy oni mają przyjść do firmy, czy do ciebie? Znowu, tak? Większość, tak jak już mówiłem, nie będę się powtarzał, Mają wytatuowane na głowie, w cudzysłowie oczywiście wytatuowane, ale cali oni to są, to jest firma. Między innymi jak dostajesz kontrakt, jesteś etatowcem, no i to jest oczywiście <laughs> jakby zasadne wtedy, tak? Czyli dostajesz kontrakt, zostałeś kupiony do, do jakiejś firmy, no to rzeczywiście musisz mieć na czole wypisane firmę X Y Z i wtedy jesteś niewolnikiem tej firmy. No i wtedy nie działasz tak naprawdę w marketingu sieciowym, to jesteś niewolnikiem, bo cię mają na smyczy, tak? A dlaczego tak cię mają na smyczy? No bo ty nie opanowałeś tych wszystkich elementów, które trzeba i chcesz mieć wynag- być wynagrodzony, dlatego że jesteś. No bo wiecie, jak jest, wiesz, jak jest na etacie, czy się stoi, czy się leży, tysiąc pięćset się należy, dzisiaj dwa tysiące pięćset, trzy tysiące pięćset, pięć tysięcy pięćset się należy, tak? Jakieś za moich <laughs> czasów, można powiedzieć, to było tysiąc pięćset się należy, tak się mówiło. E, tak? No teraz to wiadomo, że, że to są większe kwoty, nie? Nie chce im się opanować tych rzeczy, wykonywać ich w odpowiednim czasie, systematycznie, tak? Nie chcą tak zwanej, można powiedzieć, ceny zapłacić za te, żeby się nauczyć tych, tych powiedzmy kompetencji, tak? Które są tutaj potrzebne, bo tego trzeba się nauczyć jak wszystkiego innego, tak? Czyli skąd brać lidy? Skąd oni mają przyjść? Co to mają być za ludzie? E, czyli można powiedzieć, skąd brać ruch? Tak? Czyli jakbyś postawił budkę z piwem i teraz się miał zastanowić, skąd ci ludzie mają przyjść, po prostu. Jak ich pozyskać? Tak? I tak samo tutaj, to trzeba umieć. Później te potencjalne osoby, tak, bo są oczywiście metody offline'owe, czyli poza internetem, są e, metody w internecie i tego między innymi ja też uczę, tak? Mm, bo to jest biznes informacyjny właściwie, to o czym my mówimy tu marketing sieciowy, to jest biznes informacyjny, czyli ja cię informuję, że na czymś możemy zarobić po prostu, tak? Ja ci nie sprzedaję produktu czy usługi, tylko ja cię informuję, że możemy na tej, na tym produkcie czy na tej usłudze zarobić pieniądze, tak? To jest wszystko. A czy my musimy ją posiadać? No tak, no. No bo to jest oczywiste, tak? No nie będziesz polecał, nie wiem, lodówki, e, nie wiem, L G, jak masz Samsunga, no po prostu, to jest proste, no. Na przykład, nie? Lodówka L G, Samsung, nie? Kiedyś w ogóle. <laughs> Pamiętasz, jakie były lodówki kiedyś? Dobra, wracając do tematu. Um, leady, później. Kontakty. Jak robić kontakty, czyli z tych leadów, powiedzmy, nie wiem, będzie sto osób potencjalnie zainteresowanych. Jak wykwalifikować kontakty, które e, już są bardziej zainteresowane tematem, z którym, z którymi możesz już fizycznie porozmawiać lub zastosować inne metody w internecie, gdzie przesiejesz znowu te kontakty, przekwalifikujesz te osoby, tak? Bo e, nasz biznes, marketing sieciowy jest dla wszystkich, ale nie dla każdego. Taki paradoks, nie? Dlaczego? No bo jakby było dla wszystkich, no to by było dla nikogo.
No, jakby wszyscy to zaczęli robić, to było dla nikogo. A tak jak powiedziałem już kiedyś, wszyscy nie będą nigdy tego robić. To jest po prostu no, jak dwa razy dwa. Nie każdy będzie piłkarzem, nie każdy będzie lekarzem, nie każdy będzie prawnikiem i tak dalej, i tak dalej. Tak? Czyli co zrobić, żeby, te, żeby mieć te kontakty? Jak je ocieplić? Jak te, te kontakty mają ciebie poznać? Jak mają, jak mają ci zaufać? Jak mają zacząć robić z tobą biznes? Tak? W jaki sposób masz je przekwalifikować? Jak masz, jak one mają się zakwalifikować do współpracy z tobą? Znowu inne podejście. Jak? Oni mają się zakwalifikować? Przecież to ja szukam, ja rekrutuję. No. Byś tworzył jakąś drużynę piłkarską, tak? To byś brał wszystkich jak leci? Byś na tym na przykład miał zarobić pieniądze, nie? Jak ona wejdzie do innej, do wyższej ligi, powiedzmy, ta drużyna, to byś wszystkich wybierał? No nie, nie? No właśnie. Czyli trzeba je przekwalifikować, tak? Te osoby, nie? Spotkania, znowu. Na żywo spotkania, a jak robić przez internet? Jakie mieć do tego narzędzia? Zoomy, StreamYardy, transmisje live, evergreen webinary na przykład, tak? To wszystko, co jest potrzebne, tutaj kontakty, gdzie gromadzimy, na przykład na autorespondera, GetResponse, GetAll, nie wiem, Aweber na przykład, nie? Infusionsoft. Są takie, takie różne narzędzia, które musisz pojąć, mało tego, musisz za nie zapłacić co miesiąc, żeby mieć do nich dostęp, żeby ci segregowały te kontakty, żeby, żeby ci podpowiadały, um, czy taka osoba, powiedzmy, przeczytała tego maila, nie przeczytała, otworzyła, nie otworzyła i czy ona jest aktywna, nieaktywna. To jest wszystko kluczowa sprawa. Tak zwany C R M jest potrzebny, tak? Spotkania, tak jak powiedziałem, prezentacje, grupy na Facebooku. Jak stworzyć grupę, jak, jak zapraszać ludzi na te spotkania, czy one mają, czy masz je robić indywidualnie, czy masz je robić jeden do wielu. Polecam jeden do wielu, bo jakbyśmy mieli jeden na jeden cały czas robić prezentację, trzaskać. Ja oczywiście wywodzę się z takich, tak, prezentacji, jak zaczynałem, jeden na jeden, stolikowe tak zwane spotkania, ale to dzisiaj to nie ma takiej możliwości, tak, bo jest era instant, ludzie chcą tu i teraz, szybko, tak? Weź się dzisiaj umów z człowiekiem, jak on goni, jak on wraca w nocy do chałupy, w nocy idzie do pracy, no to jak? Nie, nie ma szans, nie? Także trzeba znowu tu zastosować technologię, tak? Później prezentację. Znowu, czy prezentacja ciebie jako osoby, która chce podjąć współpracę z tymi osobami, czy one chcą z tobą podjąć to, czy to ma być prezentacja firmy, czy to ma być prezentacja ciebie, czy to ma być połączone. Jak zrobić tą prezentację, tak? Sam ten moduł, jak zrobić prezentację, która sprzedaje, która wiesz, rekrutuje, która wprowadza te kontakty do biznesu, to sam ten moduł, jak ja miał cię, cię nauczyć, ja się uczę tego od jakichś siedmiu lat. Samych prezentacji, jak robić, tak? Jaka jest technologia, metodologia, nie chodzi tylko o software, oprogramowanie, tylko po prostu jak ona ma być psychologicznie poukładana w taki sposób, żeby człowiek wiedział, że coś jest tam dla niego, żeby się utożsamił z tym, żeby postawił swoje cele na bazie tej prezentacji i żeby ona mu pokazała, że to jest coś dla niego, tak? Bo jest. Nie? Jeden z mentorów, od których się uczy, mówi, ta, mówi tak: tłucz prezentację, aż zarobisz, akurat to jest mentor z, z, ze Stanów, to mówi, tłucz prezentację, dopóki e, nie wygenerujesz miliona dolarów i wtedy przejm- zacznij się interesować innymi metodami działania na przykład, nie? Czyli prezentacja, prezentacja. Znowu oprogramowanie, jakie są potrzebne i tak dalej, i tak dalej. Tak? Click Meeting, Evergreen, Webinar Jam, Zoomy różnego rodzaju, tak? StreamYardy, transmisje na Facebooku, prezentacje. Dalej, kontynuacja, bo nie wszystkie osoby, albo mało tego, dziesięć procent tych osób, które przyjdą na tą prezentację, zapisze się do biznesu w przeciągu jakiegoś czasu. dziesięć procent. I tak to jest dobra prezentacja. A co z dziewięćdziesięcioma, z dziewięćdziesięcioma procentami osób, które były potencjalnie zainteresowane, ale jednak nie zdecydowały się na tej prezentacji? Co z nimi dalej zrobić? Jak przeprowadzić kontynuację, tak zwany follow-up, czyli podążaj za mną. Co im wysłać? W jakiej konfiguracji, w jakich odstępach czasu, jaką wartość dać i tak dalej. Znowu na bazie, powiedzmy, oprogramowania, które, które, które ci segreguje te kontakty, tak? Jak zrobić w tej kontynuacji, żeby znowu ludzie, dlaczego oni nie weszli tu? Trzeba zdiagnozować. Dla, dla, nie zaufali tobie, nie zaufali firmie, nie znaleźli e, czegoś dla siebie w tej prezentacji, że to rozwiąże ich problemy. Czyli co zrobić tu w tej kontynuacji? Znowu, wiedza warta miliony złotych. No i dopiero jest później klient partner. Czyli jak go zarejestrować, jak go właściwie odpalić, jak e, zrobić tak zwane rozeznanie, orientację, żeby on wiedział w ogóle, o co tu chodzi, jak zacząć. Tak? Bo on od samego początku powinien wiedzieć, co, gdzie, jak robić. W ciągu czterdziestu ośmiu do siedemdziesięciu dwóch godzin powinien być wprowadzony, żeby wiedział właśnie to, że, że to będzie do robienia, kiedy on się po prostu tego nauczy, w jakim układzie, a najlepiej jeszcze, żeby miał od razu system, który w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin pozwoli mu automatycznie już robić to i zarabiać pieniądze.
A w międzyczasie się dokształcać w tym wszystkim, żeby stać się ekspertem. I teraz zobacz, jakbyśmy wzięli jakąkolwiek inną branżę, sprzedaż, sprzedaż nieruchomości. Musisz mieć lidy, musisz mieć kontakty, musisz mieć spotkania, musisz robić prezentację, musisz mieć kontynuację, bo nie wszyscy od razu kupią mieszkanie i dopiero jest klient. Może partner, bo może też budujesz system partnerski w swojej na przykład, nie wiem, e, kancelarii, tak, czy, czy, czy biurze nieruchomości. Co możesz jeszcze sprzedawać? Wiedzę możesz sprzedawać, kursy możesz sprzedawać. Musisz mieć lidy, musisz mieć kontakty, musisz mieć spotkania, musisz mieć prezentację, musisz mieć kontynuację, klient, partner. Rozumiesz? Chcesz się umówić na randkę, chcesz się spotkać z drugą osobą, chcesz, na, chcesz wejść w relację, w związek, musisz mieć lidy, musisz mieć kontakty, musisz mieć spotkania, musisz mieć prezentację, musisz mieć kontynuację i dopiero wtedy ktoś może po prostu stać się twoim partnerem lub partnerką, rozumiesz? Po prostu. Chcesz się dostać do roboty, musisz mieć potencjalne, potencjalne oferty pracy, lidy, tak? Musisz mieć kontakty do tych ludzi, do których się po prostu chcesz odezwać i złożyć tam C V. Musisz się z nimi umówić na spotkanie, musisz się siebie zaprezentować, oni się też zaprezentują. Później jest kontynuacja, dwie, dwa, trzy spotkania rekrutacyjne, później dopiero wchodzisz, masz robotę. W każdej po prostu branży przechodzisz te procesy. Nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji. I oczywiście w każdej branży jest to po prostu inaczej robione, tak? Ale na tym samym polega, żeby docelowo mieć e, po prostu klienta, partnera. I dlaczego jest to sektą? No bo nikt ci tego nie powiedział. Większość ci mówi po prostu wejdź, nic nie musisz, jutro będziesz milionerem. No to kurde fajnie, tak? Bo wiesz, no robię to jakiś czas, tak? I nie zdarzyło mi się, żebym po dwóch, trzech latach był milionerem. No. Mało tego, nie znam za wielu, za wielu osób, które w ciągu krótszym, w, w, w czasie krótszym niż pięć lat stały się tutaj milionerami. Tak? I żeby była jasność, tak? Zarobić milion złotych, a być milionerem to są zupełnie dwie różne sprawy. Bo ja w tym systemie już zarobiłem dwa albo trzy razy więcej niż milion, tak? Ale dzisiaj nie jestem milionerem. <laughs> Rozumiesz? No, to jest też bzdura, którą ci po prostu opowiadają i, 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 i po prostu przez to jest sekta. Tak? Bo możesz zarobić tu dwa trzy miliony, mieć na plecach pięć, no i co? To jesteś milionerem? Nie, cały czas jesteś dwa, dwie bańki na minusie. Ja zaczynałem działać w marketingu sieciowym, miałem milion złotych w plecy poprzez bankructwa, które tam wcześniej się wydarzyły, tak? I dziesięć lat się tego, z tego wygrzebywałem. No. I ktoś powiedział, kurde, no, no jak? No tak.
No i co? Dlatego trzeba się po prostu tego nauczyć i im szybciej się tego nauczysz, tym lepiej. Im więcej będziesz przeprowadzał ludzi przez tak zwane ten, ten powiedzmy tunel taki, powiedzmy tak, przez taki ciąg, im, im, im więcej osób będziesz przeprowadzał, tym po prostu będziesz miał więcej klientów, więcej partnerów, więcej kontynuacji, więcej prezentacji, więcej spotkań, tak, więcej leadów po prostu cały czas i tak dalej. To będzie szło, szło, szło. Jeśli będziesz przeprowadzał jedną osobę na miesiąc przez taką, e, przez taką drabinkę, to może się okazać, że nie masz nikogo, dlatego że tu jest dziesięć procent skuteczności, a dziesięć procent z jednej osoby, no to ile to jest? <laughs> Tak. Rozumiemy to? Oczywiście, tak jak powiedziałem, dobrą, dobra prezentacja, trzeba się nauczyć prezentacji. Trzeba się nauczyć tak zwanego copywritingu, czyli pisania perswazyjnych tekstów między innymi, tak? Trzeba się nauczyć wypowiedzi, prezentacji, komunikacji, pewności siebie i, i tam dalej, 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 tak? Eksperci mówią o dziesięciu tysiącach godzin. Że jeśli dziesięć tysięcy godzin poświęcisz na rozwój pewnej kompetencji, to jesteś ekspertem, tak? Ale nie musisz tu być ekspertem, żeby zarabiać pieniądze znowu, bo ja nie chcę w taki sposób, tak, tutaj o tym mówić. Jeśli masz system, a mamy systemy, ja między innymi mam też taki system, że w momencie, kiedy wchodzisz do mnie do biznesu, w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin wiesz, co robić i możesz zarabiać. Ale w tym samym czasie trzeba się kształcić. Tak? No i dobra, i reasumując, no jak już to wiesz, że trzeba się tego nauczyć, to co można zrobić, tak? Ja prowadzę taką akademię, Proste, ale niełatwe się nazywa, i gdzieś w linku poniżej będziesz mógł sobie zobaczyć ofertę, tak, tej, tej naszej Akademii Proste, Niełatwe. I tam tego właśnie wszystkiego uczymy. Teraz jesteśmy w trakcie dziewięćdziesięciodniowego takiego cyklu zmiany życia, że masz na każdy dzień nową lekcję i właśnie się tego uczysz. Tak, żebyś później był ekspertem w tym temacie. Czy to jest konieczne do tego, żeby zarabiać pieniądze jakiekolwiek? Nie. Ale jeśli chcesz z tego żyć na pełen etat, tak jest konieczne. Nie ma innej możliwości. Po prostu. Tak? Dlatego jeśli chcesz, zapraszam Cię, w jakiejkolwiek firmie nie jesteś, z jakimkolwiek sklepem internetowym nie współpracujesz i tak dalej, zapraszam Cię. Dlaczego? Bo tak jak Ci powiedziałem, obojętnie w jakiej firmie jesteś, obojętnie w jakiej profesji jesteś, to to Ci jest potrzebne, a już szczególnie za pomocą internetu. Także wejdź sobie poniżej w opisie, tam będziesz miał filmik taki, on tam nie jest kompletny, tak, bo, bo więcej już tam robimy w tej akademii niż tam jest w tym filmiku, ale no z grubsza jest to to, co tam po prostu jest w tym filmiku, tak, czyli w tej ofercie, w tym linku, nie? A oprócz tego, tak jak powiedziałem, dodatkowo mamy jeszcze na każdy dzień nową lekcję, bo wdrażamy tak zwany dziewięćdziesięciodniowy plan zmiany życia i teraz jest siedemdziesiąty któryś dzień, czwarty czy piąty.
Także za piętnaście dni będziemy kończyć te dziewięćdziesiąt dni, ale ty, one będą tam cały czas, te lekcje, i ty będziesz mógł po prostu, obojętnie kiedy dołączysz, to możesz po prostu z nich skorzystać i one są uniwersalne, nie? Także to tyle, daj znać w komentarzu, co o tym myślisz i jesteśmy po prostu w kontakcie. A ja będę dalej tutaj nagrywał A M L M to sekta, bo jeszcze jest wiele, wiele tutaj tematów do poruszenia. Trzymaj się, pozdrawiam, cześć, cześć.